Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ku, ku dzisiaj będzie akcja rozsiewania nawozów, ale zanim to pokażę wam nowe nabytki, jakie udało mi się sprowadzić. No w sumie jesteś, w sumie mi, mi ten filmik jest nagrywany już, już w marcu, zimę już wam tam nie nagrywałem, bo tam nic się nie działo. A jak chcecie zobaczyć, stoi u nas nowa przyczepa. Skąd ona? A! Dziadek ją ściągał. Wiatrem. A, w sumie to inaczej. Czyli znalazła się okazja, to więc dziadek pojechał i kupił. Kupiliśmy jeszcze większą kosiarkę, ale jak coś tam dziadek mówił, że chyba do Deutz-Fahra tam na razie nam, to znaczy do Ursusa, nie tego, tego żółtego, tylko do tamtego zielonego, bo do New Hollanda nie da rady. Prasę zwijającą kupiliśmy, bo jak widzicie na szorcie z tamtego roku, bo to sprzedałem. Przyczepa Metal Facha. I pewnie możecie się zastanawiać, gdzie jest, jest reszta maszyn, które byliśmy w poprzednim odcinku na starej farmie. No dużo czasu miałem z tymi maszynami nieco trochę i postanowiłem je sprzedać. A, i tam wam jeszcze nie pokazywałem. Teraz tam będziemy obok tego przyjeżdżać. A tego tylko dziadek jak zwykle słabnie. A! I zanim to, to pokażę wam, co się jeszcze zmieniło na przodzie. Stwierdziliśmy z dziadkiem, że ten wyjazd, co był tutaj, to sobie odpuścimy. I daliśmy sobie taki wyjazd, wyjazd na wprost. Żeby chociaż było lepiej, bo jak teraz takie duże maszyny teraz mamy, to najlepiej, to najlepiej mieć no, łatwo na przyszłość. No i teraz trzeba wyciągnąć jakoś pod tą górę. No wiosna w pełni już, już zaraz, za dwa miesiące to już siano kosy, także super. Albo nawet później. No i co? Mamy wbudowaną oborę. Tutaj, tutaj ten dziadek kupił działkę, więc postawiliśmy i oborę, i wiatę na belę. Może tam jakąś maszynę jeszcze uda się tam wprowadzić. Co to było? Nie wiem.
Ale trzydziestka to też się dobrze spisuje. Coś tam dziadek gadał, że może ją się sprzeda albo nie. I by się, nie wiem, coś... Mówię, że może coś zachodniego też wyleci. No a co, trzydziestka tyle, a gospodarce robi. I, i, i nawet nic się w niej nie zrobię. No i dojeżdżamy do pola. No bo sobie mogłem tam przyjechać, ale tutaj jeszcze i tak. Czekajcie. Czekajcie, ja dam z kamery drona, bo to a coś szeroko rozsiewa. No prawie na przejazd. Krowy i byki już niedługo przyjadą, bo dziadek stwierdził, że będziemy hodowali te mięsne, a nie mleczne. A jak tam zmieni się, się chyba raz tam zdanie, to może jeszcze będą mleczne. Na razie to, to i tak na razie się sam zamyka, to jest jak za wodę w naszych okolicach. A jak błoto dalej nie zeszło, to i tak do dzisiaj dalej jest. Jak raz tutaj jechałem bizonem w zeszłym roku, to myślałem, że się zakopie. Ale na szczęście wyszedł z tego. A no to teraz to drugie pole. Do tego rozsiewacz. Trzeba sobie to jest ja pol, Apple. Ja to jest jakiś prywaciarski rozsiewacz. Jak to kiedyś to czekała na Graslora. To też tam jakiś prywaciarski jest.
Ale by się w końcu by się przydało jakieś nowe hektary w końcu jakieś dobrać i je powiększyć te siewcy trochę. Bo to matador stoi sąsiada, który naprasował. Jeżeli jak nie wiecie, o co chodzi, to możecie wbić na kanał. No bo możecie zobaczyć, jak tam jakie nerwy miałem z Sigmą Z dwieście sześćdziesiąt jeden. Dobrze, że ona już poszła w świat. Brakuje jeszcze tylko jak brakuje jeszcze tylko nadstawki zrobić do przyczep. A z tą D trzydzieści pięć to jednak chyba ją sprzedam, bo bo w sumie jest, ale jeszcze niepotrzebna jest. A D czterdzieści cztery chyba ją albo porobię ją na deski, albo jeszcze tego coś innego zrobię. Nie wiem, kolejny. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Był krótki, ale no wie, bo nie ma co nic robić, także na razie.